Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na kolejny spacer do centrum Turynu na Plac Zamkowy, gdzie znajduje się Zamek Królewski. Odwiedzimy Armerię Reale, czyli zbrojownię królewską, w której zobaczymy reprezentacyjne zbroje rycerskie oraz jedną z najbogatszych na świecie kolekcji białej broni. Pałac Królewski w Turynie znajduje się na liście UNESCO od 1997 roku i jest wizytówką rezydencji Sabaudzkich, dynastii, która odegrała główną rolę podczas zjednoczenia Włoch. Pałac, w którym znajdują się muzea królewskie, pochodzi z XVI wieku. W skład muzeów królewskich wchodzą wspomniana Galeria Sabaudzka z kolekcją obrazów mistrzów włoskich, Biblioteka Królewska, w której znajduje się kolekcja rysunków takich artystów jak Michał Anioł, Rembrandt, Rafael i Leonardo da Vinci. Ogrody Królewskie, Muzeum Archeologiczne, Sale Chiablese, w którym odbywają się wystawy i oczywiście kapella z całunem turyńskim. Armeria Królewska powstała z woli króla Karola Alberta. Muzeum otworzono dla publiczności w roku 1837. Reprezentuje w dużej mierze prywatne kolekcje króla Karola Alberta i Vittorio Emanuele II, choć z biegiem lat została wzbogacona o przedmioty darowane przez wielu innych kolekcjonerów. Zawiera prehistoryczną, średniowieczną i nowoczesną broń, flagi, a także masywną kolekcję monet i medali. Możemy podziwiać także broń orientalną i afrykańską. Zbrojownia w Turynie aktualnie posiada 5000 eksponatów. Jest jedną z największych w świecie, oprócz zbrojowni w Madrycie i w Wiedniu. Muzeum znajduje się w dwóch dużych salach, znakomicie oświetlonym dzięki dużym oknom, ze wspaniałymi malowidłami na suficie. Wrażenie robią zbroje z kolorowymi pióropuszami. Widzimy znakomitą kolekcję opancerzonych jeźdźców i pieszych z różnych epok. Wspaniała kolekcja wojennej broni, zabytkowych karabinów i pistoletów.
Konie, które widzimy, są naturalnej wielkości. A oto biały koń Favorito, czyli ulubieniec, koń króla Karola Alberta, który dobrowolnie abdykował w roku 1948 na rzecz syna Wiktora Emanuela. Udał się był na wygnanie do miasta Oporto w Portugalii, gdzie po 4 miesiącach zmarł. Wówczas koń Favorita powrócił do stajni królewskiej w Turynie. Mówimy o czasach wojny między Piemontem a Austrią. Na moim kanale znajdziecie filmik, na którym pokazane są piękne sale królewskie Pałacu rodziny Savoia. Kompleks muzealny Pałacu Królewskiego w Turynie jest odwiedzany przez licznych turystów z całego świata. Niestety obecnie z powodu pandemii wszystko jest pozamykane. Mam nadzieję, że już niedługo sytuacja się unormuje i te piękne sale wypełnią się zwiedzającymi. Jeżeli spodobał się Wam ten filmik, zachęcam do pozostawiania lajków, do komentowania i subskrybowania mojego kanału. Zapraszam serdecznie na następne filmiki.